Cześć, witam serdecznie. Zapraszam na kolejny filmik z serii Q and A, czyli Wy pytacie, a ja odpowiadam. Jeżeli Wasze pytanie nie pojawi się w dzisiejszym filmiku i odpowiedź na nie oczywiście, to istnieje ogromne prawdopodobieństwo, że już na nie odpowiadałam, także na dole podlinkowuję e, inne filmiki z tej serii, a dzisiaj zabieram się za odpowiadanie. Dużo pytań o Irlandię się pojawiało, między innymi to, czy warto zwiedzić Irlandię oraz co warto tam tak właściwie zobaczyć. Ja oczywiście uważam, że jak najbardziej warto, ale uważam, że ogólnie warto zwiedzać, jeździć po świecie. Takie pytania też się pojawiały, czy warto zwiedzać? Ja myślę, że nic nie uczy lepiej świata i życia niż podróż właśnie. Raz sama podróż uczy życia, a zwiedzanie uczy świata plus życia. E, poznajemy nowe kultury, nowych ludzi, nowe obyczaje, nowe rzeczy, smaki, widoki, przygody. Wydaje mi się, że to jest bardzo rozwijające, uczące i nic nie nauczy Was więcej raz o samym sobie, dwa o świecie, niż właśnie podróżowanie. Także jeżeli ktoś tylko ma do tego możliwości, to ja jak najbardziej zachęcam, nie bać się podróżować. To nie muszą być dalekie podróże, odległe, to może być wioska obok, miasto obok, to może być drugi koniec świata, ale to naprawdę uczy i rozwija i ja jestem za tym. A wracając do pytania o Irlandię, to uważam, że Irlandię, tak jak wszystkie inne kraje, warto zwiedzić. A co tutaj warto zobaczyć? Oczywiście obowiązkowo Dublin. A co w Dublinie? E, Guinness Storehouse, e, Temple Bar, mm, Phoenix Park, po-, pokarmić Danielę, e, Grafton Street, e, Trinity College, niech pomyślę. Smithfield Market ze starą destylarią Jamesona. Ja w ogóle tak pokazuję ręką, wskazuję Wam od razu kierunki w stosunku do mnie, gdzie są. E, muzea to bardzo fajne w Dublinie, że głównie muzea te narodowe, National Gallery i, e, seria kilka muzeów narodowych, e, w tym historii, archeologii, e, natury. Tak, one się niedokładnie tak nazywają. One wszystkie mają darmowe wstępy, więc to jest bardzo fajnie. Jeżeli coś jest prowadzone przez takich prywaciarzy, że tak powiem, tak jak właśnie Guinness czy, e, Jameson, tam są płatne wstępy, ale głównie do takich narodowych galerii czy muzeów macie za darmo wejściówki, także to jest super. Bardzo polecam się przespacerować po prostu po mieście, wzdłuż rzeki, promenadką, e, przejść się po tych okolicach za Grafton Street, poznać te małe, urocze kamieniczki. E, oczywiście pojechać nad morze, do Bray, do Howth, no jest tutaj co do roboty, e, tak, ale ja jakoś tak trochę pokrywam się z przewodnikami, ale nie ograniczyłabym się do samego Dublina, bo jednak Dublin znacznie różni się od reszty Irlandii. Wyjechałabym, e, wyjechałabym, polecałabym wyjechać na wieś, albo w ogóle nawet na drugą stronę Irlandii, udać się na klify, Cliffs of Moher, e, tam się wspiąć, zobaczyć, co tam się dzieje. Naprawdę oszałamiający, zapierający dech w piersiach widok. Postanowiłabym, zmi-, po-, poradziłabym zwiedzić małe malownicze, em, Miejscowości. Mi bardzo w pamięci utkwiło Galway, więc może tam właśnie zobaczyć trochę tego, jak to się mówi w Irlandii, że to jest fifty Shades of Green. I właśnie tego zobaczyć, pięćdziesiąt odcieni zieleni, wyjechać poza miasto, zobaczyć trochę pól, krów, e, owiec, bo to jest tutaj takie charakterystyczne, plus morze, klify, poczuć też ten klimat poza Dublinem. Tyle. Mam nadzieję, że pomogłam. Jakiego rodzaju kosmetyków nie lubisz? Chyba nigdy nie odpowiadałam na takie pytanie, bo się wczoraj bardzo mocno zastanawiałam, czego ja nie lubię. Więc nie przepadam za mineralnymi podkładami, takimi w pudrze. Kompletnie nie umiem tego nałożyć. W ogóle nie przepadam za, produkt, za produktami takimi e, sypkimi. O, tak to się nazywa. Takimi, no wiecie, no sypkimi, tak, dobrze. Także podkłady, róże e, i cienie w pyłku to jest nie dla mnie. Umiem się może tym obsłużyć, ale przy okazji wszystko jest brudne. Jedyny produkt, który toleruję właśnie w takiej postaci, to jest puder matujący i całkiem dobrze mi się właśnie z takim pracuje, nawet lepiej niż z normalnym. Aczkolwiek właśnie nie lubię e, postaci takiej, gdzie wszystko jest w powietrzu. To nie jest dla mnie. Nie, jestem zbyt niezdarna. Jeżeli chodzi o róże, to nie przepadam też za tymi płynnymi. Nie wiem dlaczego, oswoiłam się już z płynnymi bronzerami, z płynnym konturowaniem twarzy, z płynnym rozświetlaczem, a dalej nie mogę przekonać się do płynnych różów i zawsze jakaś krzywda mi się przy nich wydarzy. E, miałam jeden, który był fajny i nie robił tej krzywdy, ale i tak jednak wolałam sięgać po te pudrowe. No i nie przepadam też za eyelinerami, nieważne jakimi, wszystkimi, bo raczej nie używam eyelinera. Ciężko i źle w nim wyglądam. Nie, że uważam, że to jest zły kosmetyk, absolutnie nie, tylko mi nie pasuje, więc ja go nie używam. Czy jak byłam mała, to miałam długie włosy? Zasadniczo jak byłam mała, to chyba nie miałam włosów. Tu Wam pokażę gdzieś, albo nawet nie, bo może nie mam takich z maleńkości zdjęć, więc nie miałam długich, miałam takie, takie, takie króciutkie, a później z czasem jak rosłam, byłam już dziewczynką kilkuletnią, mama zawsze cięła mnie od garnka. Nie pamiętam tych traumatycznych przeżyć, nie wiem, czy faktycznie zakładała mi garnek i od niego odcinała, ale możecie zobaczyć, jak piękną miałam fryzurę. Później wiadomo, do komunii zapuszczałam włosy, żeby móc sobie piękne loki zrobić. Mam takie zdjęcia, ale chyba wszystko zostało w Polsce. Tylko kilka mam zeskanowanych, więc to co mam, to co mogę, to Wam pokażę. Do komunii, a po komunii postanowiłam obciąć włosy. No i obcięłam do krótkich, potem znowu zapuszczałam i tak dalej, i tak dalej. Jak byłam mała, to nie miałam zbyt długich włosów. No i zawsze miałam takie cieniuteńkie pióreczka i to zawsze widać i tyle. I już taka moja natura.
Czy byłabyś w stanie spotkać się ze swoją widzką w Dublinie? Nie wybieram się, co prawda, ale tak się zastanawiam. I tu teraz jest pytanie do Ciebie, a dlaczego miałabym nie być w stanie? Spotykam naprawdę dużo z Was na co dzień. Co prawda nie tak dużo, jak jestem w Polsce, bo to już jest bardzo dużo w Polsce. Tutaj jest dużo, często się witacie, zagadujecie. Zresztą kto mnie spotkał, to wie. Ja zawsze staram się podawać rękę, przedstawić, kilka zdań zamienić. Bardzo sobie cenię to, że podchodzicie i zagadujecie. Dlatego dlaczego nie? Poza tym em, gdzieś tam z tyłu mojej głowy, a może nie tak bardzo z tyłu, jest spotkanie z widzami w Dublinie. O to też były pytania, na przykład Kasia o to pytała, e, bo bardzo dawno go nie było. Więc tak myślę, myślę, myślę i chyba w końcu się namyślę. Także jeżeli ktoś by miał ochotę spotkać się ze mną, i chyba tylko nie ze mną, to będę o tym głośno na pewno mówić, jak już zapadną ostateczne decyzje i postanowienia. A, jeszcze tylko dodam, że czasem prosicie mnie o takie personalne, osobiste spotkania w Polsce, tutaj i to też jest jakby dla mnie troszeczkę trudne, bo ja mam dużo zajęć, dużo zapytań o takie personalne spotkania, więc jakbym miała się spotykać z każdą z Was, byłabym szczęśliwa, aczkolwiek nie wiem, czy starczyłoby mi na to wszystko czasu. Dlatego też organizujemy takie grupowe spotkania, gdzie jest okazja z każdym pogadać, zapoznać się i miło spędzić czas. To pytanie pojawiało się najczęściej w bardzo różnych, bardzo ciekawych również wariantach, więc postaram się przytoczyć kilka. Ja zawsze jak pytanie pojawia się masowo, chociaż już nieraz o nim wspominałam, staram się na nie odpowiedzieć. Odpowiedzieć. Myślałaś kiedyś nad ponowną przeprowadzką do Polski? Czy zamierzasz przeprowadzić się do Polski? Czy jakbyś mogła, chciałabyś wrócić do Polski? Ogólnie bardzo mnie wołacie do Polski i chcecie ściągnąć do tej Polski. Więc pierwsza sprawa, Irlandia, chociaż to wyspa, nie jest więzieniem. Więc w każdej chwili można wrócić. Wsiada się w samolot, który jest codziennie, z bardzo różnych linii lotniczych i lądujemy za dwie, dwa dwadzieścia, tak, dwa dwadzieścia we Wrocławiu. Więc gdybym chciała, gdyby mi się tu nie podobało, gdybym była tutaj nieszczęśliwa i płakała co dzień, to bym po prostu się spakowała i wróciła. Pytanie, gdybym mogła, a dlaczego ja nie mogę? Oczywiście, że ja mogę, ja mogę w każdej chwili wrócić do Polski. Tylko sprawa wygląda tak, że ja po prostu nie chcę. I teraz już yy, w ostatnim czasie podjęłam w swoim życiu kilka ważnych decyzji, które mogą odpowiedzieć na pytania, które pojawiały się wcześniej i teraz też. Czy chcę wrócić do Polski, czy wracam już do Polski, już wracam po dwóch latach? Nie. Na razie kilka najbliższych, długich lat swojego życia postanowiłam związać z Irlandią. Co będzie później, za kilkanaście, dziesiąt lat? Zobaczymy, czy to będzie Polska, czy to będzie Hiszpania, czy to będzie Honolulu, czy to będzie Teneryfa. Zobaczymy. Na razie mogę Wam na dzień dzisiejszy powiedzieć, nie, nie wracam do Polski i tylko dlatego, że nie chcę.
Tak, i tu jest e, też ważna kwestia do wyjaśnienia i muszę tą poruszyć kwestię, tylko niech ja to znajdę. Dlaczego uważasz, że Irlandia to twój dom, mimo że spędziłaś tam zaledwie dwa lata, a to w Polsce się urodziłaś i przeżyłaś praktycznie e, całe dotychczasowe życie? Czy to z powodu modnej przynależności do innego kraju niż Polska, która często uważana jest za gorszą? Myślę, że ostatni fragment ostatniego zdania odpuszczę. Jaka jest sytuacja gospodarcza i polityczna w naszym pięknym bez wątpienia kraju? Tłumaczyć chyba nie trzeba, każdy jest, jak, każdy, jak widzi, każdy jest, ja nie będę oceniać, bo każdy swoje zdanie ma i każdy widzi. Jeżeli komuś coś odpowiada, to odpowiada, jeżeli nie, to nie. Oczywiście każdy kraj ma swoje plusy i minusy, w każdym jest gorzej i lepiej. I teraz tak, dlaczego uważam, że Irlandia to mój dom? Po pierwsze, to nigdy nie wyparłam się Polski i nigdy się jej nie wyprę, chociaż dużo z Was próbuje mi wmówić, że się <laughs> wypieram, bo na przykład używam angielskich słów, bo na przykład mówię, że to jest mój dom. Nie, ja jestem Polką, byłam Polką i zawsze nią będę. Nigdy nie będę mówić po angielsku lepiej niż po polsku, nigdy nie będę znała tutejszych tradycji lepiej niż tych polskich. Także nie wiem, skąd Wam się to bierze. Oczywiście powiedziałam, że Irlandia to jest teraz mój dom i to jest mój drugi dom, podkreślam. Pierwszy jest w Polsce, gdzie jest moja rodzina, bo tam jest dom, gdzie rodzina twoja, serce twoje, ale tu jest teraz mój drugi dom, mój ośrodek życia. Tutaj chcę e, powiązać z tym miejscem swoje przyszłe lata, osiedlić się, zakorzenić troszeczkę. Mogę nazwać Irlandię już w tym momencie swoim drugim domem, ponieważ przez pierwszy okres, jak tutaj mieszkałam, czułam się tu bardzo obco. Dzisiaj z dnia na dzień czuję się tutaj coraz lepiej i coraz bardziej jak w domu. Nie wyprę się Polski, nie wyparłam się jej, nie mam zamiaru mówić, że jestem taka nie wiadomo jaka światowa, bo nie. Kocham to miejsce tutaj też i zaczynam je kochać coraz bardziej, zaczynam je coraz bardziej akceptować, a ono zaczyna akceptować coraz bardziej mnie. Też dużo osób pyta, co to sprawiło. To, że po prostu pogodziłam się z zastaną sytuacją, w sensie przyzwyczaiłam się do zastanej sytuacji, plus znajduję coraz więcej powiązań z Irlandią. Znajomi, no dużo takich czynników jest, które na to wpływa. Jakie pamiętasz przygody ze swoich szkolnych wycieczek? Jak przeczytałam to pytanie, od razu, później próbowałam sobie jeszcze coś przypomnieć, ale jednak to jakieś dziury mam. Ale od razu, co mi się przypomniało, i na wizji będę przepraszać tego kolegę, że prawie kiedyś wybijam koledze oko. To było po prostu jak uderzenie. Przeczytałam pytanie i od razu widziałam tą butelkę lifta. Kiedyś był lift w takich dużych butelkach, która leci na drugi koniec autobusu.
I ląduje prosto w jego oku. Przepraszam, Kamil, naprawdę przepraszam, wątpię, żebyś to oglądał, może twoja siostra, ale to było straszne. Wiecie, jakie miałam wyrzuty sumienia. Ogólnie wycieczki wspominam pozytywnie, ale jako taką jakąś masę. Wiem, że byłam w Gdańsku, wiem, że byłam w Pradze, wiem, że byłam w Madonna di Campiglio we Włoszech, w Krakowie, w wielu, wielu miejscach na tych wycieczkach szkolnych, aczkolwiek żadnych konkretów, poza tym prawie wybitym. Miał śliwę, no miał śliwę, nie oszukujmy się. Na szczęście obyło się bez żadnych yy, innych komplikacji. Mam traumę do dzisiaj, już nie rzucam nim. To był absolutnie całkowity wypadek, nie chciałam. Tutaj też jest ciekawe pytanie, które nigdy chyba nie zdradziłam tego. Czy brałaś pod uwagę inne kierunki studiów niż kulturoznawstwo? Jeśli tak, to jakie? Złożyłam papiery na Uniwersytet Ekonomiczny, dostałam się, na całe szczęście dostałam się też na kulturoznawstwo. E, więc u mnie było tak, e, Uniwersytet Ekonomiczny, ale to chyba była jakaś ekonomia. Wydaje mi się, że bardziej ekonomia niż marketing, więc całe szczęście nie poszłam tam, chociaż się dostałam. E, dwa, e, jeszcze było oczywiście kulturoznawstwo i dziennikarstwo, na które najbardziej chciałam się dostać. Dzięki Bogu nie dostałam się, to było przeznaczenie i ja już po pierwszym roku kulturoznawstwa wiedziałam, że bardzo, bardzo, bardzo się cieszę, że nie dostałam się na dziennikarstwo. I tyle w sumie. Może kiedyś bardziej opowiem o tym, dlaczego się cieszę i dlaczego uważam, że kulturoznawstwo przez e, może nawet nie przypadek, ale zrządzenie losu stało się o wiele lepszym wyborem według mnie niż dziennikarstwo. W każdym razie nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. E, wybierałam jeszcze trzy kierunki, tylko trzy albo aż trzy. Wiedziałam, że na któryś z nich się dostać muszę. E, wszystkie trzy we Wrocławiu. No, ale dobrze się skończyło. Czy zapamiętujesz swoich widzów, którzy na przykład komentują Twoje filmiki czy posty na portalach? Zapamiętuję dwa typy, albo nawet więcej, ale najba- najczęściej dwa typy, trzy może. Jeżeli masz ciekawy awatar, yy, taki jakiś gdzieś mi tam ten, to zapamiętam Cię. Jeżeli komentujesz często i dużo, to też Cię zapamiętam. I zawsze, jak troszeczkę zajdziesz mi za skórę, to też Cię zapamiętam. Naprawdę zawsze pamiętam te osoby i z nika, i z awatara, które są takie, wiecie, coś im zawsze nie pasuje. Jak im coś raz nie pasuje, to może ich nie, nie zapamiętam. Ale jak już drugi raz im coś nie spasuje, to już zawsze ich pamiętam. W sensie gdzieś tam coś zawsze jest nie tak, coś jest zawsze krzywo, coś jest zawsze źle, coś jest zawsze nierówno. Zawsze próbują gdzieś tam wkręcić ten śrubokręt w brzuszek, także tych zawsze pamiętam. No ale jak jesteście aktywni, mili i często się tutaj pojawiacie, to też Was pamiętam. Serdecznie wszystkich pozdrawiam. Także to nie tylko tych złych, ale tych dobrych też. W sumie tyle. Pytań kilka, ale znowu mi się rozgadało. Mam nadzieję, że Wam się przyjemnie oglądało. Możecie tutaj zostawić jakieś swoje pytania. Jeśli nie, to za jakiś czas na pewno znowu Was zapytam, żebyście <laughs> zapytali mnie.
E, tak jak mówię, jeżeli nie było odpowiedzi na Wasze pytanie, to prawdopodobnie pojawiło się już wcześniej. Tyle. Pozdrawiam Was serdecznie, całuję gorąco i do zobaczenia.